Cześć wszystkim. Zapraszam do kolejnego rozpakowania. Tym razem będzie to steelbook z filmem Avatar: Istota wody, jak również zamówiony przeze mnie na eBayu zestaw znaczków z filmu Avatar. Jak widać, znaczki przybyły z Nowej Zelandii, tak więc trochę miały do przebycia. Jestem bardzo ich ciekaw. No ale w pierwszej kolejności zajmijmy się steelbookiem. Ubolewam trochę nad tym, że w Polsce nie było steelbooka z wydaniem 4K, tylko zwykłe. No ale mówi się o trudno. Trzeba wpierw rozciąć te wszystkie folie, żeby dobrać się do samego filmu. Gdyby nie to, że właśnie chcę mieć polskie wydanie Awatara drugiego, to bym pewnie wersję 4K kupił, no ale trudno. Zobaczmy, jak to się prezentuje. I oto jest Avatar: Istota wody. Całość zafoliowana. Specyfikacja. Obraz Full HD z dubbingiem, są też napisy polskie. Jak widać, materiały dodatkowe są bez polskich napisów. Jest to wydanie dwupłytowe, czyli płyta z filmem plus płyta z dodatkami. Tak się jeszcze grzbiet prezentuje. Przejdźmy do rozcięcia folii. I tak prezentuje się już rozfoliowany steelbook. Bardzo ładna jakość nadruku na nim. Mamy jeszcze taką tekturową kartkę. Tak prezentuje się z tyłu. Zobaczmy po otwarciu. Żadnych więcej dodatków nie ma.
Płyta z samym filmem oraz płyta z dodatkami. Teraz jak to wyjąć, tak żeby nie uszkodzić płytki? Ok, jest. No a tak prezentuje się tło pod płytami. Planuję jeszcze upolować steelbooka do wersji zremasterowanej pierwszego Awatara, tak żeby mieć go w kolekcji. Czy się uda, czy nie, zobaczymy. Choć podejrzewam, że polskiego wydania też pewnie nie będzie. No ale już wtedy kupi się po prostu zagraniczne. Ok, odłóżmy steelbook na bok. I teraz znaczki. Teraz tylko trzeba to delikatnie rozciąć tak, żeby nie uszkodzić właściwych znaczków. No i przy okazji może też tych, bo całkiem ładne. Całość jest zabezpieczona kartonikiem, by nie uległa uszkodzeniu. I tu pod folią same znaczki. Zobaczmy, jak się prezentują. Ten pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty oraz szósty. Co prawda jakoś nie zajmuję się filatelistyką, no ale same te znaczki mi się bardzo spodobały. Też postanowiłem je zdobyć. One były kupione w serwisie eBay i podoba mi się takie, aby sam znaczek, plus aby takie jeszcze ilustracja poza obrysem. Ładna, szczegółowa. Będzie do albumu jakiegoś tam. To wszystko w tym rozpakowaniu. Dzięki za uwagę i cześć.